W międzyczasie też można. Zacięcie. Najtrudniejszym elementem jest zacięcie. Jeżeli nie wychodzi zacięcie, praktycznie cały start, podczas zawodów są dwa starty i trzeba przynajmniej raz dobrze zaciąć i wykonać płynnie całe zadanie. Tutaj ten element przeskoku napięty. Proszę Państwa, czasem się nie udaje, ale najważniejsze, że się cofnął, wziął ten sprzęt, nie uciekł, także akcja na pewno zakończy się sukcesem.
Co jest?
Następuje zmiana, następne zadanie wykonuje kolejny strażak. Tą ciężką pracą podczas działań naprawdę warto się podzielić, bo sami pojedynczo nigdy nikogo nie uratujemy. Minimalna obsada to 4 osoby. Najlepiej pracuje się w zespołach 6, a nawet w zależności od wielkości akcji dużo 7, 8, 10, 12, kilkunastoosobowy zespół ratowniczy to już jest naprawdę porządna grupa, przed którą można postawić dość trudne zadania. Znowu forsowanie przejścia. Zadanie, jak Państwo widzicie, nie używamy tu niczego nowego, niczego, co by nie znajdowało się w naszym otoczeniu, w środowisku pracy z zadaniami, które wykonujemy na co dzień. Sprzęt, którego używamy, jest na samochodach, także podczas służby, która przebiega spokojnie, można podjechać gdzieś w rejon, rozstawić sobie taki tor i przygotować się na to, żeby skuteczniej, lepiej, sprawniej wykonywać zadania ratownicze, które przed nami może służba ta lub następna, lub ta za pół roku przyniesie. Ostatni element ewakuacji. Tutaj manekin jest. Manekin nam pomacha, czy nie? Nie, no już próbuję udawać, że naprawdę nie jest. Nie, nie jest. Będzie jeszcze jakaś reanimacja, przekażemy go zespołowi pogotowia. Jeszcze będziemy Państwo mieli jakiś problem. Dziękujemy Państwu.
Tradycyjnie przy zdarzeniach tego typu dysponowane są zastęp techniczny, który posiada na wyposażeniu specjalistyczny sprzęt pneumatyczny do podnoszenia wysokich obciążeń oraz sprzęt hydrauliczny, a także samochód gaśniczy. W tej chwili ratownicy Rozpoznają sytuację, dokonują stabilizacji pojazdu oraz podkładają poduszki pneumatyczne, za pomocą których będą starali się podnieść samochód o kilkanaście centymetrów, żeby uwolnić przykleszczonego poszkodowanego.
Całe nagrałeś?
Poduszki, które są na wyposażeniu Państwowej Straży Pożarnej, mają nawet nośność do 50 ton, także w zupełności wystarczą do tego rodzaju pojazdu. Równolegle poszkodowany, który jest przytomny, jest pod opieką ratowników, którzy dają mu wsparcie psychiczne oraz prowadzą cały czas z nim kontakt.
Ja cię dmuchane.
Została również zadysponowana karetka pogotowia, do której poszkodowany zostanie przetransportowany oraz odwieziony do szpitala. Pragnę zaznaczyć, że ratownicy, którzy na co dzień pełnią służbę w jednostce szkolnej jednostce ratowniczo-gaśniczej, są to studenci, którzy oprócz normalnego cyklu studiów mają w ciągu miesiąca kilka służb w jednostce ratowniczo-gaśniczej od godziny 7 do godziny 7 dnia następnego. Jest to służba ciągła, 24-godzinna. W tym czasie organizowane są ćwiczenia, organizowane są pokazy, jak również cały czas jesteśmy w gotowości, aby uczestniczyć w działaniach ratowniczo-gaśniczych. Jednostka szkolna wchodzi w skład Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Posiada rejon, którym jest dzielnica Żoliborz i tak naprawdę ta dzielnica jest pod naszą opieką 24 godziny na dobę. Oprócz tego bierzemy udział w zdarzeniach na terenie całego województwa, a nawet kraju. Nastąpiła pełna stabilizacja pojazdu, tak aby podczas podnoszenia nie nastąpiło żadne niekontrolowane przechylenie, jak i również cały czas jest prowadzony kontakt z poszkodowanym. Także czekamy w tej chwili na podnoszenie samochodu oraz uwolnienie poszkodowanego. Pragnę zaznaczyć również, że w tego typu działaniach pośpiech zawsze jest dobrym doradcą. Musimy przede wszystkim dbać o własne bezpieczeństwo, o bezpieczeństwo ratowników, jak i również o bezpieczeństwo poszkodowanego. W tej chwili, tak jak Państwo widzicie, samochód został podniesiony o kilkanaście centymetrów. Mamy możliwość ewakuacji poszkodowanego na deskę i przekazania go załodze pogotowia.
To idziemy?
Każdy strażak, który pełni służbę w Państwowej Straży Pożarnej, musi przejść specjalistyczny kurs kwalifikowanej pierwszej pomocy, który upoważnia go do udzielenia pomocy poszkodowanym. Poszkodowany został zabezpieczony folią termoizolacyjną, która będzie zatrzymywała jego ciepło. W tej chwili jest mocowany na nosze, tak aby była pełna stabilizacja kończyn, jak i kręgosłupa. W tej chwili poszkodowany zostaje przekazany załodze pogotowia i odwieziony do szpitala. Samochód został podniesiony kilkanaście centymetrów, tak jak powiedziałem wcześniej, do podnoszenia używamy zarówno sprzętu pneumatycznego, czyli napełnionego powietrzem, jak i również sprzętu hydraulicznego, specjalnych podnośników oraz specjalnych rozpieraczy. W tej chwili ratownicy zwijają sprzęt. Poszkodowany, tak jak Państwo widzą, odjeżdża do szpitala, także ta pierwsza część pokazu została zakończona. Proszę o gromkie brawa dla ratowników.
Zastępy są na miejscu, pierwsze działania. Państwo wszyscy widzą, ale pełny i palący obiekt wykonuje ratownicy rozkładają swój program, który umożliwi bezpieczny transport osoby na Prowadzone są działania na szczęśliwego się zorientowania się popalącego się mieszkania. Program interwencyjny na przykład, który mieli Państwo kilka, jest kapitanem do podróży
Wykonuje to dwa wykonania które wypełniły powietrzu.
Które wypełniły powietrzu.
W tej chwili jest zbudowana w pełnej ilości pasów na drabinie. Drabina, którą pokazujemy jednostki ratowniczej ratowniczej, jest drabiną, która posiada wysokość 30 metrów. Umożliwia praktycznie dostanie się w zależności od rodzaju pojazdu choćby do 8, 9 piętra, ale to wszystko zależy od tego, jaki jest pojazd, czy ta drabina się w zasadzie wchodzi chętnie, bo nie ukrywamy, że parkujące samochody na tropie często to jest sprawdzić.
Ratownicy podali prąd gaśniczy do środka mieszkania. Pożar został zlokalizowany, pożar został ugaszony. W tej chwili